Cześć, tu Justyna i dziś będę testować słodycze ze Szkocji. Na początku września byłam w Edynburgu i oprócz różnych rzeczy, które kupiłam, kupiłam też mnóstwo słodyczy do przetestowania, ponieważ jak jestem w jakimś obcym miejscu, to chcę sprawdzić najbardziej, jak smakują u nich na przykład słodycze. A że mam tych produktów bardzo dużo, bo całą torbę, to nie przedłużam i zaczynam. Będę sobie z tej torby losować i to, co wylosuję, to będę jeść po prostu. Na początku wylosowałam coś, co jest chyba najbardziej popularnym słodyczem. Jeżeli wpisujemy w wyszukiwarkę hasło szkockie słodycze, to właśnie to jest jedno z tych, które wyskakuje jako pierwsze. I to są tea cakes, czyli ciasteczka do herbaty. Co prawda nie mam herbaty, ale spróbujmy, zobaczmy, co to jest i czy jest to smaczne. Fajnie wygląda. Mm, wow. Mm. O kurczę, to jest dobre. Mm. Trochę jak ciepłe lody, ale mają też ciasteczko pod spodem. Super. Naprawdę bardzo dobre. pięć na pięć. Super. Ok. Kolejną rzeczą, jaką wylosowałam, są takie ciasteczka z rodzynkami i one są wyprodukowane w Szkocji. Mają taki tutaj znaczek, który właśnie mniej więcej to oznacza, że są wyprodukowane w Szkocji i troszkę ucierpiały chyba podczas transportu, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie z nimi wszystko dobrze i że będą smaczne. W pudełeczku znajdują się takie oto ciastka. Takie ciasteczka. Próbuję. Mm. Dobre. Czuć masełkowy smak. Są naprawdę maślane. I te rodzynki. Hmm? Bardzo dobre. Kurczę. Też pięć na pięć. Ok. Losuję coś następnego. Mm, wylosowałam jakieś ciasteczka. Pewnie karmelowe. Ok, one są jeszcze w dodatkowym opakowaniu. No i są w mlecznej czekoladzie, czyli musi być dobre. Nie ma opcji, muszą być dobre. Mm. Ale dziwna konsystencja. Tego się nie spodziewałam. Hmm?
Ten wafelek w środku jest faktycznie przełożony takim karmelem i to powoduje, że jak się wgryzamy, to ono tak fajnie się ugina. Bardzo ciekawe. Kurczę, bardzo smaczne. Znowu pięć na pięć. No to losuję dalej. Mm. Klasyk. To co prawda nie jest słodycz, ale jest to coś, co jest naprawdę yy, popularne w Szkocji. W każdym sklepie się dostanie chyba ten napój. No i byłam bardzo ciekawa, jak on smakuje, ale nie chciałam tego sprawdzać tam, więc przywiozłam po prostu ze sobą do Polski. Pachnie jak orężada. Mam ze sobą szklankę, żeby zobaczyć, jaki ma kolor. Chociaż co prawda widziałam, bo, jeżeli, bo były też takie wersje w butelkach po prostu. No tak, wygląda jak pomarańczowa orężada. Ma zapach pomarańczowej orężady i smakuje jak orężada. Jest ok, ale jakoś wielkiego szału nie ma. No jest słodkie. Takie cztery i pół na pięć, bo jest dobre, naprawdę jest spoko. Losuję dalej. Wylosowałam coś takiego. O! I to ma teoretycznie mieć smak waniliowy, ale raczej tej wanilii tu nie wyczułam. Mm. Trochę jak nasza krówka, ale nie do końca. Ma taki na początku zapach trochę jakby było przypalone. Trochę takiej kawy. Mm, jak na razie to jest najsłabsze. Takie dwa i pół. Chyba to nawet przypiję. Ok, losuję dalej. O, shortbread, czyli kolejna rzecz, która jest naprawdę bardzo popularna w Szkocji. A jestem bardzo ciekawa, jak to smakuje. Specjalnie nie otwierałam, nie jadłam, żeby móc to przetestować. Ok. Jest to w porcjach takich popakowane. Mm, też pachnie ładnie. Też tak maślane. Takie... Oni chyba bardzo lubią takie maślane ciasteczka. Hmm. Jest ok. Też jest maślane. Ale na końcu ma taki lekko słonawy posmak. A jeszcze nie wiem, czy mi się to podoba. Te ciasteczka z rodzynkami były troszkę chyba lepsze. Dlatego tym dam cztery i pół, ale naprawdę jest smaczne. Losuję dalej.
O! Tym razem będzie coś troszkę na słono, ponieważ mają być to ciasteczka o smaku serowym. Również są wyprodukowane w Szkocji. <laughs> W ogóle jakie słodziutkie. Znaczy, <laughs> pewnie nie słodziutkie, ale pachną lekko serowo. Może nie jakoś bardzo. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Okej. Takie owsiane ciasteczko? Tak. Owsiane ciasteczko o smaku serowym. Mm. Jak mam być szczera, to mało smakuje serem. Jakbym nie wiedziała, że ono ma być serowe, to bym w ogóle tego sera nie czułam. Teraz sobie chyba tylko tak wkręcam, że jednak trochę tego smaku sera tam jest. Szkoda, bo myślałam, że będą intensywniejsze w smaku. A tak to takie praktycznie bez smaku owsiane ciasteczko. Nie jest złe, jest na pewno lepsze niż tamto coś o posmaku kawy. Mm, daję temu takie trzy i losuję dalej. Mam tu takie coś malutkiego. To jest taki batonik o smaku toffee. I ma być podobno taką ciągutką. Zobaczymy. O, ma ładny kolor. To w smaku bardzo przypomina nasze polskie krówki. Okej. Jest dobre. Mhm. Dobre, okej. Yy, losuję dalej. Yy, mam też takie coś, co jest kremem. Coś takiego jak Nutella, tylko że ma być o smaku ciasteczek. Mm. Pachnie faktycznie jak ciasteczka. Nie mam łyżeczki. Zjem palcem. Powiem tak. Jest to dobre. Ma posmak takich... Kurczę, już gdzieś to jadłam. Hmm. Na pewno na jakimś właśnie kanapce mogłoby to być dobre. Samo w sobie nie jest czymś takim, że jadłabym to na przykład łyżką, tak jak czasem się zdarza z Nutellą. Kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, co to jest za smak. To jest taki smak ciasteczek, które mają dodane przyprawy korzenne. No, taki... Tak.
Są takie ciasteczka, nie wiem jak się nazywają, ale one mają dodane jakieś tam przyprawy korzenne i to jest właśnie ten smak. Jest ok. Spodziewałam się chyba troszkę czegoś innego, więc takie cztery na pięć, bo jest całkiem dobre i myślę, że na kanapce faktycznie może być czymś fajnym, zwłaszcza jeśli na przykład doda się do tego banana czy jakieś inne owoce. Myślę, że wtedy na pewno będzie ok. Zostały mi już niedużo. Mam na przykład takie cukiereczki. Cukiereczki o smaku maślano tofi. Nie, nie wysypuj się. Okej. Mm. Jak te toflersy? Smakują bardzo podobnie, ale są ciągutkowate. Mm. Ok, i zostały mi dwie rzeczy. Jedna z nich to Scottish Tablet i to też jest y, produkt wyprodukowany w Szkocji. Nawet mamy tutaj takie oznaczenie. O wow! Ciekawe, co to będzie. Hmm. Ale słodkie. Myślę, że jedno takie i się jest zasłodzonym do końca dnia. To są takie w smaku jak krówki, ale takie, które już się zdążyły tak trochę scukrzyć i są takie bardziej kruche niż ciągnące. Wow. Jak będzie mi się chciało czegoś słodkiego, to jeden tafelek czegoś takiego załatwi sprawę chyba na cały dzień. Ogólnie jest dobre, ale nie mogę dać temu piątki, bo nie zjadłam nawet całego, a już jest mi za słodko, więc daję takie cztery. Ogólnie smaku jest dobre, ale jest bardzo, bardzo słodkie. Ale jest za słodkie. Ok, i skoro sąsiedzi mają remont na górze i już jestem blisko końca, to może zdążę? Bo tak jak już wspominałam na holu zakupowym, mam jeszcze takiego psa, w którym też mają być ciasteczka. Jestem bardzo ciekawa, jak smakują, więc od razu go otwieram. To były ciasteczka w kształcie psów, aczkolwiek jak się je wyjęło, to już są trochę mniej w kształcie psa. Ale znalazłam jeden, który faktycznie wygląda jak piesek i chcę go skosztować.
Znowu takie zwykłe maślane ciasteczko do herbatki, ale jest bardzo dobre. No super. Okej. Najadłam się, popróbowałam nowych rzeczy. Niektóre były naprawdę bardzo dobre, inne troszkę mniej. A na dziś to już A na dziś to już wszystko, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego. Pa!